Witam Was w programie Clicker. W dzisiejszym odcinku chciałam przedstawić Wam aplikację ShoutEm. ShoutEm to platforma umożliwiająca stworzenie własnej aplikacji mobilnej na iPhone'a lub Androida. Za jej pomocą użytkownik może stworzyć aplikację, która umożliwia mu stały kontakt ze swoimi przyjaciółmi, a także pozwoli na śledzenie bieżących newsów z kraju i ze świata. Narzędzie to zostało stworzone dla ludzi, którzy olbrzymie portale społecznościowe odwiedzają sporadycznie bądź w ogóle, a swoimi refleksjami i przeżyciami wolą dzielić się w nieco bardziej kameralnym gronie. Funkcjonalność ShoutEm jest bardzo różnorodna i przystosowana do różnych potrzeb klientów, dlatego w pierwszej kolejności po rejestracji należy określić, jakie treści chcemy importować do naszej aplikacji. Podobnie jak w serwisach społecznościowych, takich jak Facebook czy N K, takimi treściami mogą być między innymi zdjęcia, wideo czy choćby newsy. Dodając adresy U R L ulubionych serwisów, łatwiej będzie nam przeglądać pojawiające się w nich nowe wiadomości. Kolejnym podjętym przez nas krokiem powinien być wybór designu. Tworząc aplikację, użytkownik ma spore możliwości jego dostosowania. Gotowe skórki i arkusze stylów przy odrobinie pomysłowości mogą dać bardzo ciekawe efekty. ShoutEm jest płatne i nie oferuje żadnej darmowej wersji. Istnieją dwie możliwości wykupienia dostępu do aplikacji: miesięczna oraz roczna. Jak łatwo można się domyślić, płatność z góry za cały rok powoduje, że cena w skali miesiąca staje się o wiele niższa. Cena jest różna w zależności od rodzaju planu, który wybierzemy. Jeżeli chodzi o plan dla najbardziej wymagających Enterprise, to istnieje możliwość negocjowania ceny. Na pierwszy rzut oka obsługa narzędzia może wydawać się bardzo skomplikowana, jednak nic bardziej mylnego. Kilka minut pracy z narzędziem pozwala na swobodne i bardzo proste tworzenie własnych aplikacji. To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Jeśli macie jakieś pytania, odwiedzajcie mojego Facebooka i komentujcie. No i tradycyjnie oglądajcie kolejne odcinki.